Losowanie zajebiste. Czekaj ta chwila. Aż tak dziki? No, no to też chujowe, nie? Postępowanie. Ja uważam, że W G chujowo robi, bo dużo robią pod kasę i mają wyjebane na losowanie, nie? Drużyn. Tutaj i, to jest taki minus tej gry, nie? Dużego i Blitza, nie? Ale kuźwa, ja, ja uważam, że ta gra nie jest zła, nie? Bo czasami trzeba przegrać w końcu, nie? Nie można non stop wygrywać. A ci, co nie umieją grać, to jest lipa, że yy, taka osoba się nawet nie uczy na błędach swoich, nie? To jest lipa, nie? Czy wszystko? Po, powiem wam tak, jak ktoś chce kupić sobie czołg, no to niech chce kupi, nie? Jak ktoś tylko potrzebuje y, czołg do za zarabiania kasy, to kupuje sobie jeden, jeden i koniec, nie? Bo zawsze można wygrać czołg. Powiem wam, ja bardzo mało wydałem na Blitza. Kupiłem sobie jeden czołg do za zarabiania i koniec. I chyba dwa razy tą przepustkę kupiłem, albo tam trzy. Co była jeszcze chyba za dwadzieścia pięć złotych? <clears throat> Bo wiadomo, że gra musi się utrzymać, nie?
Tak samo jak ci, nie, niektórzy z was klikają te y, reklamy, nie? Na telefonie. I za to też oni kasę dostają. Za to, że ktoś z was kliknie na tą reklamę, to dostają więcej kasy niż tak normalnie, nie? No, kiedyś się opłacało kupować przepustki. Za dwadzieścia pięć złotych? To kurwa. Ja sam nawet mówiłem, że opłacało się kupować. Ale teraz to już... To już nie, nie? Bo jakby tak... Nie chcę, Krzysztof. Nie chcę. Ja mam cztery konta i wystarczy.
Zyskasz też YouTube Premium.
<clears throat> Tylko powiem wam tak. Jakby nie, nie, nie ta gra, to byśmy nawet się nie poznali, nie? Tak, tak są niektórzy z was. Jak zaczynali przygodę, nie? W tej wspaniałej grze od W G. To każdy z was poznał swojego ziomeczka, nie? I grał non stop, nie? Napierdalał noc i dzień, nie? Eee. <clears throat> Jedno konto mi dał kolega, to to mi wystarczy. Ale też dużo ludzi odeszło, bardzo dużo. Jak dobrze pamiętam, to fajnie się oglądało tego Kujo. Jak on tam yy, nagrywał. On jako jedyny był taki... No, fajnie się go oglądało, nie? Potem chyba coś tam, nie wiem. Szkoła czy, czy coś takiego i tam po czym i po, przestał grać.
Ja wszystko pamiętam, dziki. Ja wszystko. <clears throat> Nie no.